Dzieńdoberek moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Dziś mamy niedzielę, południe dokładnie. Mam już ugotowaną zupkę pomidorową. Byłyśmy już z Nikolką w kościółku. Oczywiście mamy niedzielę, zbieranie w puszki przez Owsiaka. Nikolka wrzuciła przed kościołem w puszeczkę z serduszkiem na koszulce już chodzi, jest dumna, że pomaga. A my, co my ogarnęliśmy trochę w domu. Wszyscy jakoś tak się złapaliśmy za ogarnianie, sprzątanie. Patka, Nikola, ja, nawet Sobcio tutaj pomógł przy obiedzie. I ruszamy sobie z moim Sebulkiem na mały shopping. Pooglądać jeszcze jakieś różne rzeczy. Może jeszcze coś nam wpadnie w oko. Powiem szczerze, że dawno razem nie byliśmy na takich zakupach i w sumie to on mnie ciągnie, a więc jak facet ciągnie kobietę na zakupy, to która kobieta, powiedzcie, nie skorzysta? No która? Więc jedziemy. Ziemniaczki już mamy obrane, potem sobie zrobimy tylko drugie danie. I fajnie. Jak widzieliście w poprzednim filmiku, byliśmy po rzeczy na imprezę. Sobcio się ubrał całkowicie, a ja oczywiście sukienki jeszcze nie odebrałam. Zamówiłam większy rozmiar, ale już ten fason mam wybrany. W środę jest odbiór. Jeszcze chciałam poruszyć jeden temat, bo chyba ze dwie osoby poruszyły pod poprzednim filmikiem ten temat, że czy mój mąż, co on na to, jak ja do niego mówię Sobcio. Kochani, ja jak weszłam do rodziny, to wszyscy na niego tak mówili, a więc on jest przyzwyczajony od dzieciństwa, ja do niego mówię albo Misiek, albo Sobcio i wydaje mi się, że w ogóle mu to nie przeszkadza, więc chyba woli Sobcio niż Sebastian. Przeszkadza ci, jak do ciebie mówię Sobcio?
Dziecinnie tak.
Dziecinnie? A wolisz, żebym do ciebie mówiła Sebastian?
Nie wiem.
Bo ostatnio pod ostatnim filmikiem ludzie piszą do mnie, że
Patrz, to jest, co sugeruję, żeby zrobić.
co ty, nie pokażę. Ostatnio się ludzie pytali, co ty na to, że ja do ciebie mówię Sobcio. Nie przeszkadza ci to, prawda?
Nie przeszkadza.
Nie przeszkadza. Dobra, jedziemy. Naprawdę ruszamy, bo chciałabym gdzieś o godzinie 3 wrócić, żeby na spokojnie zrobić sobie ten obiad i żeby jeszcze mieć trochę niedzieli tak do odpoczynku na kawkę w domu, a więc lecimy.
Chyba nie? O Jezu! Oszukane kieszenie, oszukane. A ja tak lubię mieć kieszenie w płaszczu. Ale jest za duży, nie? Zobacz.
Nie wiem.
Muszę M-kę przymierzyć. Zobaczę M-kę. Od razu lepiej.
To w jasnym ładnie jest.
W jakim?
W jasnym.
No, M-ka lepsza. Jezu, ja w M-kę wchodzę. Niesamowita to sytuacja. Ładny, nie? Misia, wiem, że nie lubisz płaszczy. I on nie...
Nie, ja nie lubię zakupów. No tak.
Nie lubisz zakupów, a i on nie jest do takiego czegoś, nie? Ale... O. O Jezu, jaka jestem wylnięta. O. Bardzo ładny.
Jo, zadowolona idzie. <laughs>
Czerwoniutki. Na każdy dzień inny. Beżowy, czerwoniutki.
Kolejny sklep.
Kolejny nic.
Jestem mega zadowolony. <laughs> Już mnie nogi bolą. A dopiero, żebym przyjechał.
Nie przesadzaj, misiu. To jeden z pierwszych. <laughs> Nie wezmę sobie, bo tu nie ma. Wszystko dla młodych i szczupłych. O! O. Elka największy.
Może takie coś. To bym musiała przymierzyć. A do przymierzania na pewno są kolejki. Dobry wieczór. Ja właśnie niedawno wróciłam z pracy, wykąpałam się, wstawiłam sobie zupę i tak już się ogarnęłam i obrobiłam z różnymi rzeczami. Już nawet Nikolka się wykąpała. A więc jesteśmy taki ogarnięte, a jest dosyć wcześnie, bo jest po 19, a my już jesteśmy ogarnięte. A więc fajnie. Ja tak lubię czasem, że wracam, wszystko ogarniam, pranie jeszcze sobie zrobiłam, suszy mi się i o godzinie 20 mam czas, żeby po jedzonku już sobie wyciągnąć nóżki na kanapie i odpocząć po całym dniu. Jest to mega, mega fajne. Jeszcze myślałam, żeby pościel zmienić w sypialni, bo mam tą świąteczną zieloną, ale jakoś mi się już dzisiaj chyba raczej nie chce. A muszę zrobić przegląd moich paczuszek. Dziś przyszły mi dwie paczki. Jedna paczka... Lucy, uciekaj! Złaź! Złaź, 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 złaź! Jaka cwaniara wskoczyła mi na kanapę. My jej nie pozwalamy tak na kanapie, bo ona kładzie się na tych poduszkach, na których ja śpię. Ja po prostu tego nie lubię. A więc nie pozwalam psu wskakiwać na kanapę. Jeśli ja siedzę na kanapie, to jak najbardziej może mi ona na kolanka wskoczyć, ale sama tak po kanapie nie. Ale to nie jest tak. Tylko gdzieś idziemy na zakupy, czy w ogóle gdzieś idziemy, że nas nie ma, to pierwszą rzeczą, jaką robi, wskakuje na kanapę. Ja tu któregoś dnia gdzieś jechałyśmy z Nikolą, wyszłyśmy do ganku, zamknęłyśmy drzwi i się po coś wróciłam. No gdzie ona już siedziała? Na kanapie. Ona tu króluje, jak nas nie ma. No, a więc kochani, przyszły mi dwie paczki. Pierwsza paczka to są moje buty. Buty na imprezę, o której Wam mówiłam. Jutro odbieram sukienkę i te buty ze sobą zabiorę, żeby przymierzyć te buciki, jak będą się prezentowały do tej sukienki. I buty. Pierwszy raz postanowiłam, że postawię na wygodę, bo ja zawsze kupowałam buty na 10-centymetrowym obcasie, szpilki, które były mało wygodne i po 2 godzinach po prostu nogi mi odpadały.
A tym razem kupiłam buty specjalne do tańca, czyli do nauki tańca. Wiecie, o co chodzi? Takie to są buty, takie sandałki specjalne, taneczne to się nazywają. Też są prześliczne, przepiękne. Postawiłam na mniejszy obcas w związku z tym, że tą sukienkę będę miała długą do ziemi. To postawiłam na niższy obcas i chyba 7,5 cm ma ten obcas. Zaraz Wam je pokażę i pierwszy raz będę je przymierzać. Więc jestem mega, mega ciekawa tych butów. A druga paczka to już niespodzianka, musicie zobaczyć. To są moje buty, voila, tak się prezentują. Ja wiem, że ten obcas nie jest obłędnie wysoki i dużo zgrabniej i piękniej wygląda stopa i noga w wysokim obcasie. No ale ja tym razem postawiłam na wygodę. No nie powiecie mi, że nie są piękne, bo są naprawdę bardzo ładne. A jak będą wyglądały na moich stopach, zaraz zobaczymy. Przymierzamy. No i zobaczcie, tak się prezentują buty na mojej stopie. Co Wam powiem, to jest rozmiar 40. Brałam wedle rozmiarówki, jaka była na stronie i no nie oszukujmy się, ale wygląda tak, jakbym mogła mieć jeszcze 41, a ja noszę 38 rozmiar buta. A więc tu ta rozmiarówka jest zachwiana i co prawda one mi trochę się wysuwają do przodu, bo są źle zapięte. Ale ogólnie bardzo jestem zadowolona. Naprawdę. Ale jak wezmę większy rozmiar, to mam wrażenie, że mi wszystko wypadnie przodem. Tu oczywiście nie patrzcie, bo stoi deska do kibelka, do zwrotu już drugi tydzień. Już drugi tydzień mój mąż zwraca tą deskę, ponieważ nie pasuje do naszej toalety. No i oczywiście nie wiem, ile czasu jest na zwroty, ale nie wiem, czy się wyrobi. Chyba muszę sama podjechać z tą deseczką. No i zobaczcie, to moja druga paczuszka. Przepraszam, ale się już obżeram, bo przecież moja teściowa przyniosła takie własnej roboty obwarzanki. No po prostu miodzio. Są tak pyszne. Jeszcze cieplutkie. Właśnie teraz z Nikolą jednego żeśmy na pół już opchnęły.
No dobra, wracając do paczuszki, zaczęłam już kupować po troszeczku rzeczy na komunię Nikolki. I powiem Wam tak, mamy komunię w restauracji, ale wiecie jak to w restauracji. Te serwetki będą jednokolorowe i w ogóle. Postanowiłam, że niektóre rzeczy kupię swoje i poproszę, żeby w naszej sali te rzeczy rozłożyli. Tu mamy serwetki, takie bardzo delikatne, pierwsza komunia święta. Kupiłam dwie paczuszki. Tu jej kupiłam takie rękawiczki. O. Bardzo mi się podobały, bo są takie delikatne z tą kokardką. Kupiłam już jej rajstopki, ale czy będzie w rajstopkach, czy w skarpetkach, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Kupiłam taki duży zestaw serwetek fizelinowych, z tego co pamiętam, że się to tak mówi. I powiem Wam, że ostatnio byłam na święta urodzinki i właśnie Renia miała takie serwetki i wyglądały jak materiałowe, po prostu tak ekskluzywnie. I doszłam do wniosku, że kupię zestaw takich serwetek właśnie też na komunię białych. Więc zobaczymy, których będziemy używać. Tu mamy taki okapnik do świecy, bo wydaje mi się, że w któryś dzień Białego Tygodnia właśnie bierze się świecę ze sobą komunijną, taką ze chrztu. No ale oczywiście co? My nie mamy. U Patrycji było to samo. Patrycja też musiała mieć kupioną nową świecę, bo nie mieliśmy i teraz też nie mamy. A jeśli mamy, to ją tak dobrze schowałam, że jej za Boga nie znajdę. I ostatnią rzeczą, jaką tu mam, a jeszcze świeca, jaką tu mam, to jest, pokażę, wianuszek. Zamówiłam taki wianuszek, on wygląda jak żywy, po prostu bardzo mi się spodobał i przepięknie wygląda na głowie Nikolki. Ja mam w zamyśle zamówić wianuszek z żywych kwiatów na komunię, ale wiecie, on całego białego tygodnia nie przetrwa, dlatego kupiłam też taką imitację wianuszka na biały tydzień i wydaje mi się, że się bardzo ładnie prezentuje. Przymierzałam na Nikolce i wygląda obłędnie. Jak widzicie, wygląda naprawdę całkiem naturalnie. Ja tutaj teraz <laughs> taka świtezianka w wianuszku. Bardzo, bardzo mi się podoba. Mogę z czystym sumieniem polecić.
Zdejmujemy. Może ktoś powie, że zwariowałam. Mamy końcówkę stycznia, a ja już zaczęłam zamawiać różne rzeczy na komunię. Powiem Wam, że chyba nie zwariowałam, bo dziewczyna, do której chodzę na paznokcie, też ma córkę w wieku komunijnym i ona już kupuje sukienkę. I już szuka sukienki dla siebie na tą komunię. Ja jeszcze nie, jeszcze o tym nie myślę. Na chwilę obecną, jak widzieliście w poprzednim filmiku, szukam sukienki na imprezę, bo mamy imprezę w rodzince. W każdym bądź razie ja się skupiam bardziej na tych innych rzeczach. Sukienka dla Nikoli komunijna jest już zamówiona, bo zamówienie jest w kościele i dzieci będą miały jednakowe sukieneczki. Wianuszek już jest. Bieliznę jeszcze muszę zamówić. Jakieś podkolanóweczki. W razie czego buciki to już w ostatnim etapie. Jakieś różne balony i takie tam już kupiłam też wcześniej, bo chciałabym trochę tą salę ozdobić. Kupiłam też takie patery gotowe, bo chciałabym słodki stół zrobić po swojemu, czyli poproszę, żeby mi ustawili te ciasteczka na tym właśnie na tych paterach. I już zamówiliśmy też zaproszenia na komunię, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, zaproszenia wyglądają tak. To jest takie zaproszenie rozkładane, czyli tu mamy Nikola zaprasza na pierwszą komunię świętą i zobaczcie, jest w takich kolorach właśnie naturalnych, czyli róż, zieleń, biel i do tego są takie właśnie koperty. I bardzo, bardzo mi się podoba. I co mi się jeszcze bardziej podoba, że nie będę musiała tych zaproszeń wypisywać, tylko powkładać do koperty i gotowe. To jest mega, mega ułatwienie, mega fajna sprawa, tylko na każdej kopercie będzie trzeba napisać, dla kogo to. A więc super, naprawdę super i wyglądają naprawdę elegancko, bardzo nam się podobają.